Dzień dobry, dzień dobry, zachowuj się, w kamerze jesteś.
Kamil Małecki, 123. Ja w sumie okolice Garbowa, ten co trasa leciała.
Aha, czyli tu gdzieś, tak?
No tak, od mecza tam z 15 km mieszkam.
A, okej, czyli to po twoim śmietniku.
Po moim świetniku.
Wokół twojego śmietnika wyścig, tak?
Tak.
Albo wokół komina, jak niektórzy mówią.
Dokładnie.
Czy to debiut w ogóle twój?
Na taki długi, znaczy długi, jadę krótki, ale mój najdłuższy.
Aha.
Przedtem był Garmin w Izerach i w Watachę jechałem.
No to coś już tam jeździłeś. Jak byś to porównał do tamtych wyścigów, to znaczy ten dystans i w ogóle jak ci się jedzie?
Ten jest najłatwiejszy.
Łatwa trasa.
Tak, w porównaniu z tamtym. W górach to były wiadomo przewyższenia. Wataha to zima była. Już swoje miała znaczenie.
Tak, bo to koło Łodzi gdzieś, tak? To było, ta wataha gdzieś koło Łodzi była, aha.
Tak, no Łódź. No tak to zobaczymy, jak dalej pójdzie.
Jakoś pomiędzy tymi startami się rozwijasz? Coś zmieniałeś w rowerze? W treningu, czy w ogóle w podejściu?
W rowerze nic, tak, no, znaczy trenuję, można tak nazwać, że trenuję, bo tylko w niedzielę mam czas na rower wyjść.
Aha.
No i tam coś tam jeżdżę.
Ale jakoś z planem, z głową, czy tak po prostu jeździsz?
Znaczy tak planuję sobie jakąś tam trasę. Ileś tam kilometrów.
Aha, ale planów treningowych takich ułożonych tam przez trenera, czy coś nie?
Nie, nie. Brak czasu na to niestety.
Aha. No, a może jak się wciągniesz, rozwiniesz, to zaczniesz więcej.
Z moją pracą nie da rady.
Co cię w ogóle motywuje do wzięcia udziału w takich zawodach?
Atmosfera. Ludzie i to wszystko. Fajny klimat.
Ci startujący tworzą, tak?
Tak.
Aha. A co byś takim początkującym powiedział, poradził jakieś takie może zdanie motywacyjne do nich? Warto startować?
No zawsze warto startować, zawsze to jakieś osiągnięcie swoje, co nie? Jakieś swoje plany czy coś tam.
I masz jakiś plan na dzisiaj? Dokąd idziesz?
Do zalewu jadę, a później
Do zalewu? Gdzie to jest? Bo to ja nie znam.
Lublin.
Czyli to ile kilometrów jeszcze masz dzisiaj?
Zalew jest w sumie na 280 km.
Aha, czyli z 50 jeszcze.
Jeszcze z 50.
I co, i tam jakieś nocowanie ewentualne?
Jeszcze się zastanawiam, tak myślę jechać dalej, co nie?
Aha, a masz klamoty do nocowania?
Nie mam.
Nie mam, czyli musiałbyś szukać jakiegoś noclegu.
Nad zalewem to już tam jakiś pokój mam załatwiony, co nie?
Aha.
Ale zobaczę, na ile będą siły.
Czyli tam to raczej dojedziesz, no bo 50 to pewnie zrobisz.
Tak.
I rozumiem, że tam podejmiesz decyzję, czy dalej jechać, tak?
Tak.
A jak z jedzeniem i piciem sobie radzisz?
No dzisiaj już była bomba. <laughs> Tak.
Była już bomba? O!
No ale właśnie w Karbowie zjadłem obiad, taki już konkretniejszy.
Aha. A dlaczego bomba?
No i
Nie jadłeś, czy za szybko wystartowałeś?
no trzymałem się takiej grupy, co trochę goniła.
A, okej. I zajechali cię.
No i się trochę podtarłem.
<laughs> Czyli podpaliłeś się za bardzo po prostu.
Zatarłem.
Okej. No tak, to takich ultra trzeba uważać trochę, bo łatwo się właśnie dać
Jak to wiadomo, na początki, kurde, siła jest, nie? I się ciśnie.
Taką ciekawostkę ci powiem, to szczególnie na Carpathian Divide, czyli na górskim tym ultra, wiesz jak można poznać doświadczonych jeźdźców? Że wolno jadą na początku. Jak ktoś wolno jedzie, to wiadomo, że już startował.
No.
A jak ktoś, wiesz, na 30 kilometrze gna pod górę, to znaczy, że debiutant.
Raczej tak. No dokładnie.
Będą jakieś starty w tym roku jeszcze? Coś tam planujesz?
Nie planuję, że tak powiem. Nie wiem, jeszcze nie zastanawiałem co dalej.
Aha.
Ale myślę, że to się jeszcze wpadnie.
Rozumiem, że ty tą trasę znasz w dużej części, tak? Te drogi.
No nawet tą trasą jechałem w niedzielę.
Aha.
Tak ze 100 km się przejechałem. Akurat tymi odcinkami zaraz jedziemy.
A są takie fragmenty, których nie znasz, czy raczej wszystko objechane?
Są. Czy nie, są fragmenty, których nie znam.
I co, na gravel to dobra impreza?
Tak.
To jest dobry rower na tą imprezę?
Idealna.
Idealnie. Aha. Czyli na MTB nie ma potrzeby tutaj jeździć.
Nie.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo za rozmowę w takim razie.
No dziękuję.
O, i poproszę jakieś machnięcie do kamery. Dzięki. Trzymaj się, powodzenia.